Dzień dobry, ja jestem ze Stowarzyszenia Malta Służba Medyczna. Działamy w Tarnowie już od kilkunastu lat i naszym głównym zadaniem jest zabezpieczenie imprez masowych oraz sportowych i prowadzenie szkoleń z pierwszej pomocy. Osoby u nas działające to wolontariusze. Są to osoby od 16 roku życia. Są to osoby, które przeszły kurs pierwszej pomocy prowadzony przez nas, ratownicy KPP, ratownicy medyczni, pielęgniarki oraz lekarze i przedstawiciele reszty zawodów medycznych. Czym jest pierwsza pomoc? Pierwsza pomoc to są wszystkie czynności wykonywane przez przypadkowych świadków zdarzenia jeszcze przed wezwaniem specjalistycznych służb. Specjalistyczne służby, czyli w tym przypadku karetka pogotowia bądź straż pożarna. Po takim, że tak powiem, przekazaniu pacjenta przez nas będą mieli ułatwioną pracę już przy udzielaniu swojej specjalistycznej pomocy. Wezwanie karetki pogotowia należy rozpocząć od wykręcenia numeru 999. Następnie pierwszą najważniejszą rzeczą jest powiedzenie dyspozytorowi, w jakim miejscu się znajdujemy. Jest to bardzo ważne, ponieważ zawsze możemy zgubić zasięg, bądź może nam paść telefon. Ważne jest, aby podać kod pocztowy, dlatego że w naszym kraju znajduje się bardzo wiele miejscowości o takich samych nazwach. Możemy mieć Tarnów tutaj, może jest jeszcze jakiś inny w totalnie innej części Polski. Następnie należy rozjaśnić nieco stan poszkodowanego, powiedzieć, ile tych poszkodowanych mamy i odpowiadać na wszystkie pytania dyspozytora. Nie należy rozłączać się pierwszym, ponieważ dyspozytor może ma nam coś jeszcze do powiedzenia. Często też udziela nam porad, w jaki sposób możemy jeszcze pomóc temu poszkodowanemu. Podchodząc do poszkodowanego, najważniejsze, co musimy zrobić na początku, to sprawdzić, czy jest bezpiecznie. Jest taka złota zasada, że dobry ratownik to żywy ratownik, czyli najpierw dbamy o bezpieczeństwo własne. Sprawdzamy, czy wokół nie znajdują się niebezpieczne zwierzęta, nie ma jakiegoś wycieku z samochodu, jeżeli to jest na ulicy, nie jeżdżą żadne samochody. No i w takim przypadku, kiedy już wiemy, że jest bezpiecznie, podchodzimy do poszkodowanego, dbamy o swoje dalsze bezpieczeństwo, czyli zakładamy rękawiczki, które najlepiej jest nosić zawsze przy sobie. W obecnych czasach warto też założyć maseczkę, ponieważ nie wiadomo, kto to jest, nie wiadomo, czy ta osoba jest zdrowa, czy na nic się nie leczy.
I na początku należy podejść do poszkodowanego. Potrząsając go za ramiona, trzeba zapytać, czy wszystko w porządku, czy pan nie słyszy. W taki sposób sprawdzamy przytomność. Wiemy, że jeżeli nie odpowiada, to znaczy, że jest nieprzytomny. I kiedy to już stwierdzimy, wiemy, że potrzebna będzie nam pomoc. Wyznaczamy wtedy osobę do pomocy bardzo jasnym komunikatem. Nie może to wyglądać na zasadzie takiej, że niech ktoś mi pomoże, tylko na przykład pani w zielonym swetrze, proszę mi pomóc. Wtedy ta osoba czuje się zobowiązana do udzielenia pomocy, dlatego że boi się potem wytknięcia przez tłum. Jeżeli już mamy taką osobę do pomocy, zaczynamy sprawdzać oddech. Za pomocą rękoczynu czoło-żuchwa, który zaraz zaprezentuję, będziemy obserwować, czy unosi się klatka piersiowa, czy słyszymy świst powietrza w uchu oraz czy czujemy go na policzku. Będziemy musieli przyłożyć głowę do głowy poszkodowanego i tak obserwować sobie oddech. W ciągu 10 sekund, przez które będziemy go sprawdzać, powinno być od 2 do 3 oddechów. Jeżeli będzie tylko jeden, to znaczy, że jest to oddech agonalny, czyli traktujemy to w taki sposób, jakby oddechu nie było w ogóle. Jeżeli nie będziemy mieli żadnego oddechu, bądź będziemy mieli tylko jeden, będziemy przystępować do resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Oczywiście w tym czasie, kiedy my do tego przystąpimy, prosimy tę osobę, która miała nam pomagać, o wezwanie karetki pogotowia. Jak wzywamy, to już wiemy. Jeżeli karetka będzie już wezwana, warto jest sprawdzić, czy gdzieś w pobliżu znajduje się defibrylator AED, czyli automatyczny defibrylator zewnętrzny, który jest teraz dostępny praktycznie w każdym miejscu publicznym i jest banalnie prosty w obsłudze. Defibrylator wydaje nam sam polecenia, wystarczy go tylko włączyć. Zaczniemy sobie od sprawdzenia oddechu. Poszkodowany nie oddycha, czyli wołamy osobę, która nam pomaga, żeby wezwała karetkę pogotowia, a teraz zaczynamy 30 uciśnięć. Przed rozpoczęciem uciskania klatki poszkodowanego należy sobie mniej więcej ustalić środek klatki piersiowej. Tutaj będzie on w tym miejscu. Przykładamy jedną rękę, zaplatamy drugą i uciskamy tą częścią nadgarstka.
Okay. Jeżeli poszkodowany oddycha, należy ułożyć go w pozycji bocznej bezpiecznej w następujący sposób. Koleżanka tutaj ma okulary, czyli na początku ściągamy te okulary i kładziemy w bezpieczne miejsce. Rękę bliżej siebie układamy w ten sposób, jakby zgłaszała się do odpowiedzi. Dalszą rękę układamy obok żuchwy. Podtrzymujemy, bo taka osoba jest bezwładna. Podnosimy za kolano, przekręcamy w swoją stronę, poprawiamy kolano oraz udrożniamy drogi oddechowe, odchylając głowę do tyłu. No i klasa.